Jezus jest już w pełni swojej publicznej działalności, już powołał pierwszych uczniów, jest ich na razie pięciu, naucza, dokonuje różnych znaków i to jego nauczanie wzbudza bardzo zróżnicowane emocje.
W inny szabat wszedł do synagogi i nauczał. A był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do nich: pytam was, czy wolno w szabat dobrze czynić, czy wolno źle czynić? Życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy wokoło po wszystkich, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, co by uczynić Jezusowi.
Sytuacja, jaką zastajemy, jest sytuacją, w której w szabat w synagodze mamy człowieka, który czegoś nie może, bo ma uschłą rękę. Jego Jezus zauważy, on stanie w centrum całego wydarzenia, no i będziemy mieli okazję zobaczyć, jak na to różne osoby reagują. No a ta, ta, ta uschła ręka dla nas jest mocno symboliczna, on czegoś nie może, czegoś nie potrafi zrobić, no ma ograniczenie.
Tak, Łukasz nam mówi, że to jest prawa ręka, więc prawą ręką robi się większość czynności i prawa ręka też się kojarzy z prawicą, którą się wznosi do błogosławienia, co było też bardzo związane z rzeczywistością szabatu. Wtedy Bóg błogosławił całe stworzenie i obdarzał to stworzenie swoim życiem. Więc w jakiś sposób ten człowiek nie może czynić dobra, nie może błogosławić, nie może otworzyć się na Boże działanie, bo ma jakiś bardzo konkretny defekt. Też jest zaskakujące, że jest obecny na nabożeństwie szabatowym, synagogalnym, bo przecież musieli być tam ludzie czyści rytualnie, no i też nie posiadający jakichś widocznych defektów. Takie defekty one się zawsze wiązały z jakimś grzechem, z jakąś niewiernością Bogu. Tak to wszystko sobie wtedy tłumaczono. Ale właśnie ten człowiek z tym swoim defektem zostaje zauważony przez Jezusa, być może Chciał ten defekt w jakiś sposób ukryć gdzieś w zagłębieniach swojej szaty, nie pokazać innym, jaki ma problem. Tymczasem Jezus ten problem dostrzega i chce temu problemowi zaradzić.
Jezus nie chce, żebyśmy mieli sprawy takie zamiecione pod dywan, nie ma, nie ma żadnej historii. Dzieje się to jednak w szabat, no i mamy, mamy kontrowersje. Jest tak, że w sercach tych, którzy na to patrzą, pojawiają się wątpliwości, czy tak należy robić, czy nie, czy rzeczywiście dzieje się dobro, czy, czy Jezus z tym, co, co wyciąga na światło, czy rzeczywiście działa w Boży, w Boży sposób. Coś się dzieje też w reakcji na to, że Jezus chce zauważyć tę trudność, tę, tę, tę uschłą rękę, tę, tę, tę niemoc właśnie do, do pełni dawania dobra.
Jezus doskonale wiedział, że tym swoim działaniem wywoła pewne napięcie, pełne wzburzenie, że wzrośnie opozycja przeciw niemu, ale w ten sposób chciał też pokazać niewłaściwe podejście do przeżywania szabatu, z którym spotykał się bardzo często w swojej publicznej działalności. Kontrowersje szabatowe stopniowo przyczyniają się już do totalnego odrzucenia Jezusa, a z biegiem czasu do jego skazania na śmierć. Więc Jezus w sposób bardzo radykalny i bardzo konkretny chce pokazać właściwe rozumienie szabatu. W jaki sposób też chce upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, bo chce oczywiście pomóc człowiekowi, który znajduje się w potrzebie, ale ten człowiek staje się niejako katalizatorem. To jego uzdrowienie wzbudza też pewne emocje, wydobywa na zewnątrz niewłaściwe postawy, które Jezus chce skorygować. I robi to w sposób bardzo, bardzo ciekawy, stawiając swoim słuchaczom pytanie. Rzuca pytanie, na które człowiek ma sobie odpowiedzieć sam, rozeznając, patrząc na sytuację, patrząc na potrzebę, ma zobaczyć, co w tym momencie tak naprawdę jest zgodne z wolą tego, który jest dobry, który działa zawsze dobro dla człowieka, który ma być w sposób szczególny uczczony w tym dniu świętym i chce człowiekowi udzielać swojego życia i swojego błogosławieństwa. No właśnie, jaka jest odpowiedź na to pytanie?
To pytanie, jakie daje Jezus, narzuca odpowiedź. To nie jest takie pytanie, w którym pewnie oni się zastanawiali. Gdyby odpowiedzieć na te pytanie, no to oczywiście trudno odpowiedzieć, w szabat trzeba by było czynić zło. Ważne jest przy okazji tego typu fragmentów to, żebyśmy spojrzeli na to, że to nie jest takie absurdalne, że ci ludzie trzymają się swojego. Nie? Że, że, że to jest coś, coś uniwersalnego, że Że łatwo być tak po, po, po stronie Jezusa uzdrawianego, a tamci dziwacznie, dziwacznie myślą, jak to dobrze, że my nie jesteśmy jak ci ludzie w tamtym czasie. Coś z tego zamknięcia, usztywnienia jest obecne w nas, no i Jezus wydobywa też to na światło. Ten ma uschłą rękę, ci mają uschłe serca. No i im nie mieści się w głowie, że może przychodzić życie. No a właśnie mamy szabat, czyli dzień, w którym to właśnie jest okazja do tego, żeby zobaczyć, jak Pan Bóg działa. Zamiast przeczytania jakiegoś fragmentu Pisma Świętego, przeczytania o tym, jak Bóg działał w przeszłości, mają okazję zobaczyć, Pan Bóg działa teraz, czyni, czyni dobro i nie jest to wcale łatwo przyjąć. Jeszcze coś złego się stało. Dzieje się coś bardzo dobrego, nie ma wątpliwości, człowiek był chory, znamy go, jest, jest zdrowy, Pan Bóg działa. No i uschłe serce tego nie przyjmuje.
Tak, tym bardziej, że rzeczywiście uzdrowienie się dokonało i no, zupełnie nikt się tym nie zainteresował, nie oddał chwały Bogu, że oto dokonał się ewidentny cud, że człowiek chory stał się zdrowy. Ci właśnie świadkowie tego cudu naradzają się między sobą, jak go wyeliminować, jak się go pozbyć. To jest właśnie, możemy powiedzieć, taki jaskrawy obraz ukazujący, jak bardzo pewne usztywnienie, właśnie to uschnięcie serca, ten pewien schemat, nawet wśród ludzi religijnych może doprowadzić do bardzo niewłaściwych skutków.
Powiedziałbym, nie nawet u, u ludzi religijnych, ale szczególnie u ludzi religijnych. Nie? Mam wrażenie, że, że takie usztywnienie, jak jeszcze mamy taką, taką całą ideologię, bo to, bo to jest ideologia Boga, religii, mam taką, taki miecz w ręku, w którym mogę prawdziwego Boga zupełnie nie zauważyć. To zarazem tu mamy piękny przykład tego, że to idzie po, po jednej linii. Nie zauważę Boga i nie zauważę człowieka. Tam nie ma nic radości, tam nie ma nic zauważenia z tego, co jest najważniejsze. Jest podejrzliwość, jest oskarżenie, jest zły zamysł, jak się naradzają, co tutaj złego, złego zrobić. I swoją drogą, to jest też, też nasza sytuacja, kiedy, kiedy próbujemy wybierać dobrze i teraz się okazuje, no ja staję, staram się dawać dobry przykład, staram się być tym, który idzie za głosem Pana Boga, to powinno wzbudzić dobrą reakcję. No i czasami nie wzbudza, a wzbudza wręcz jeszcze więcej złości, jeszcze więcej oporu. Tak było w przypadku Jezusa. Nie? On robi coś dobrego, no i efekt jest taki, że jeszcze ma silniejszych wrogów, jeszcze większa jest trudność związana z jego, z jego nauczaniem. Dobro nie jest przyjęte. Po prostu kochający Bóg nie jest przyjęty, on jest odrzucany. Będziemy to zauważali na krzyżu, ale Jezus jest odrzucany. Bóg jest odrzucany, dobro jest odrzucane.
Dlatego, że to nie tylko ręce, ale nasze wnętrze jest, jest właśnie uschłe, jest nieżywe.
Bardzo ważną rzeczą jest zauważenie tych wszystkich naszych uwarunkowań, tego, że faktycznie nasze serce, nasze wnętrze może być w jakiś sposób uschłe i zapewne taki jest właśnie cel tego naszego fragmentu.
Na modlitwę proponuję, żeby przyjrzeć się sobie w kontekście tego fragmentu Pisma Świętego, a ile we mnie z postawy człowieka, który ma różne reguły związane z religią, które mogłyby zasłonić miłosiernego Boga. Te reguły są dla nas przydatne, pomocne. Potrzebujemy jakiegoś schematu, w którym funkcjonujemy, jakiegoś szkieletu naszego funkcjonowania, żebyśmy za każdym razem nie zastanawiali się tutaj czy tam i nie w każdej kolejnej decyzji stali na rozdrożu. Tyle, że możemy być tymi usztywnionymi. Możemy być nawet i usztywnionymi w, niejako w taki przeciwny sposób, to znaczy, że właśnie, że, że nie ma żadnych zasad. To też może być jakąś formą religijnej ideologii. Tak to mocno i ostro, yy, ostro nazwę. I w tym dobrze cały czas pytać, a czy we mnie jest życie? Czy w związku z tym na swoich zasadach, w swój sposób Pan Bóg może do mnie przyjść w takim momencie, w którym chce i w ten sposób, w który, w który chce. To oznacza, że jestem elastyczny. To oznacza na przykład, że nawet na samej modlitwie, mając jakiś plan, zostawię ten plan i w tym momencie pójdę za tym, co jest Bożym natchnieniem. Że zauważę to, co jest również i potrzebą tego drugiego człowieka, bo tutaj wielokrotnie będzie tak samo jak w tym fragmencie Pisma Świętego, czyli moja relacja z Panem Bogiem i drugi człowiek. Jak się zamknę na Pana Boga, jakoś się zamknę na drugiego człowieka. Zamykając się na drugiego człowieka, z trudem otwieram swoje serce na Pana Boga. Jedna historia z drugą jest związana. No i proponuję, żebyście też i na tej modlitwie wprost prosili, powierzali, oddawali Panu Bogu swoje serce. To zawsze jest przestrzeń do Jego działania. Oddaję to, co jest martwe, kamienne, suche we mnie i proszę o życie, o świeżość spojrzenia, o elastyczność, o prostotę też i w przyjęciu i wiarę w to. Po prostu, Panie Boże, jesteś dobry. Ja nie chcę Ciebie podejrzewać. Ja nie chcę drugiego człowieka podejrzewać o jakieś dziwne motywacje. Ty, Panie Boże, naprawdę przychodzisz z dobrem. Ty dotykasz serca człowieka i w tym jest sama czysta, dobra intencja. Więc się tym, tym i ucieszcie i powierzcie swoje serce. Nie po to, żeby je oskarżyć o właśnie nie wiadomo co, ale po to, żeby przyjść w prawdzie. Coś we mnie jest żywe, a coś we mnie jest nadal nieżywe. To Tobie, Jezu, oddaję.
Tak jak Jezus ma moc ożywić uschłą rękę, co wszyscy mogli zobaczyć na własne oczy, tak samo ma moc ożywić każde uschłe serce, każde uschłe wnętrze, więc odkrycie jakiejkolwiek trudnej prawdy o naszych schematach, różnych uwarunkowaniach nie powinno nas przerażać, ale zachęcić do jeszcze większej ufności i powierzenia tego temu, który ma moc dać życie wszędzie tam, gdzie go brak.
Jesteśmy w tym ślepi. Jesteśmy w stanie pewnych rzeczy nie zauważyć, więc my możemy na przykład być w takim schemacie oburzenia na schematy innych. I nadal być w tym schemacie, w którym y, tam nie ma przestrzeni dla, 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 dla Boga, dla Jego swobodnego działania i dla tego wszystkiego, co jest y, całą różnorodnością pomiędzy nami. Trzeba nam tego, żeby to Pan Bóg nas bardziej prowadził, a nie nasze, nasze pomysły. Nawet i to wszystko, co będzie wydawało się być bardzo pobożne, zacne i, i tak intelektualnie poukładane. Więc to myślę, że możemy też takiej wolności życzyć w tym, co jest drogą z Panem Bogiem. Do następnego odcinka.
Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.